Witam wszystkich ponownie. Jeśli chcesz wiedzieć, jak zbudowałem taki oto właśnie fotelo stolik na balkon, zapraszam na film.
Trochę się pospieszyłem i zapomniałem w sumie włączyć kamerę, ale tak na szybkiego powiem, co zrobiłem. Także przymierzyłem cały jeden front, który był w całości. Sprawdziłem, gdzie się łączy, gdzie jest po prostu szpara pomiędzy szufladami. Wyznaczyłem linię akurat pod listwą, tak aby była w miarę płynność. Następnie pomiędzy właśnie już daję Na przód właśnie tej szuflady dałem klej, przybiłem dwoma gwoździami. Tu dałem trzy akurat, bo miałem lekki odstęp. No i teraz przykręcę cztery wkręty, tak aby utrzymać to w całości i żeby klej dobrze to przytrzymał. Teraz przymocujemy uchwyty, potem końcowe szlifowanie i myślę, że ławeczka będzie gotowa. I oto efekt końcowy moich ławeczek. Co o tym sądzicie? Ławeczka numer 1, blat lity, jak i boki całe sklejone ze desek. Blat jest lekko wysunięty do przodu. Tutaj podłokietnik jest akurat prosty. Siedzisko, czyli te fotele, jak i tu, i tutaj są pod takim samym kątem, z takich samych listewek. Tutaj ławeczka numer 2. Blat oczywiście jest z takich właśnie listewek, boki z listewek. Tutaj podłokietnik jest bardziej taki urozmaicony. Tutaj, jak możecie zauważyć, szuflady są płytsze, tam są oczywiście większe. To tyle, jeśli chodzi o różnicę. Chciałbym znać Waszą opinię, którą byście wybrali. Dajcie w komentarzu numer 1 czy numer 2. A ja Was żegnam, także dziękuję bardzo za oglądanie filmu. Wszystkich chętnych zapraszam na subskrypcję i lajkowanie i widzimy się w następnym filmie. Dzięki wielkie i pozdrawiam.